Poszła do bogatego mężczyzny. Tak, tak właśnie powiedziała, przykro mi, ale potrzebuję innego standardu życia. I zniknęła, zostawiając moje mieszkanie z pustą szafką i szelestem wspomnień. Siedziałem tam, gorączkowo ściskając w dłoni jej pierścionek. Wyjrzałem przez okno i pomyślałem, czy to naprawdę koniec? Tyle lat razem, a teraz wybrała pieniądze. Ale nie rzuciłem biznesu, nie wyjechałem z miasta. Zostałem. Rok później przyszła do mojej kawiarni. I wszystko się odwróciło w taki sposób, że nadal nie mogę o tym spokojnie rozmawiać. Co byś zrobił? Wyrzuciłbyś ją, odwrócił się plecami, udawał, że jej nie poznajesz? A może zaśmiałbyś się jej w twarz, a więc bogaty facet nie spełnił oczekiwań? Nie wiedziałem, co bym powiedział, gdybym znów ją zobaczył. Ale przyszła. Przyszła. Usiadła cicho przy stoliku w rogu, rozglądając się dookoła, jakby się mnie bała. Zamarłem za ladą, serce mi waliło, czy to ona? Dlaczego? Ale pozwól, że opowiem ci po kolei, dlaczego odeszła i co stało się później. Kiedy się poznaliśmy, byłem marzycielem. Otworzyłem małą kawiarnię na obrzeżach miasta. Zawsze chciałem parzyć kawę, karmić ludzi świeżymi wypiekami. Nie miałem dużo pieniędzy, ale miałem pomysł. Wspierała mnie wtedy, twoja kawiarnia będzie najlepsza w mieście. A ja uwierzyłem. Kleiliśmy tapety, malowaliśmy stoły, szukaliśmy dostawców. Bywały dni, kiedy nie starczało nam na czynsz, ale jakoś się udawało. A potem zaczęła często narzekać, potrzebujemy pieniędzy na wakacje, naprawy, samochód. A ja inwestowałem i inwestowałem w kawiarnię, czekając na stały dochód. Minęły 2 lata. Wytrwałem, byli już stali klienci, kawiarnia zaczęła przynosić niewielki zysk. Byłem szczęśliwy, ale ona najwyraźniej miała dość skromnego życia. Pewnego wieczoru powiedziała, mam dość jedzenia makaronu. Nie możesz zapewnić mi godnego życia. Próbowałem się sprzeciwić, mówiąc, jeszcze trochę, to się rozwiniemy. Ale nie chciała słuchać. Potem wyznała, że poznała bogatego mężczyznę. Zaoferował jej luksusowe warunki. I to był koniec. Spakowała się i wyszła. Powiedziała tylko, przepraszam, jestem zmęczona czekaniem, aż ci się uda. Chcę żyć dzisiaj, nie później. Byłem zdruzgotany. Tego dnia prawie zamknęłam kawiarnię. Ale moi przyjaciele powiedzieli, nie poddawaj się z powodu kobiety, która cię zdradziła. Więc zostałam. Ponuro parzyłam kawę, piekłam babeczki, uśmiechałam się do klientów. Życie straciło swój kolor. Ale utrzymywałem kawiarnię na powierzchni. Mało spałam, dużo pracowałam, czasem spałam tam, na starej kanapie na zapleczu.
I tak było przez rok. W ciągu tego roku rozszerzyłem menu, odnowiłem wnętrze. Pieniędzy wciąż było mało, ale jakoś sobie radziłem. Aż pewnego popołudnia, o 1:00 po południu, zobaczyłem kobietę w jasnym płaszczu, ze spuszczonymi oczami, wchodzącą do mojej kawiarni. Rozpoznałem ją. Tak, to była moja była dziewczyna. Cofnąłem się za ladę. Serce zaczęło mi walić, czego ona chce? Obejrzała się, zobaczyła mnie i zamarła. Zacisnąłem zęby, obsłużyć ją czy wyrzucić? Ale nie miałem odwagi zrobić nic drastycznego. Po prostu zajmowałem się swoimi sprawami, jakbym tego nie zauważył. Usiadła przy stoliku w rogu, lekko drżąc. Widziałem, jak patrzy na mnie ze strachem, jakby prosząc spojrzeniem o przebaczenie. Ale nie podszedłem. Niech kelner obsługuje. Kelnerka, moja przyjaciółka, przyniosła jej menu. Zamówiła cappuccino, rogalika. Siedziała tam, popijając kawę, wyraźnie oczekując, że podejdę. Nie podeszła. Wstała, podeszła do lady. Powiedziała cicho, cześć. Nic nie powiedziałem. Potem powiedziałem, dlaczego tu jesteś? Spuściła oczy, chciałam porozmawiać, jeśli to w porządku. Moje wnętrze kipiało gniewem, urazą i ciekawością. Powiedziałem, mam dużo pracy. Przytaknęła, wzdychając ciężko, poczekam, jeśli pozwolisz. I odeszła na bok. Moi klienci spojrzeli na nas. Czułem się niezręcznie, ale musiałem jakoś podjąć decyzję. Zatrzymałem się, skończyłem z klientami. Potem gestem wskazałem na nią, chodźmy na zaplecze. Poszła za mną jak upolowana kobieta. Weszliśmy, zamknąłem drzwi. Zapytałem ją, i co? Powiedz mi, kropka. Nerwowo potrząsnęła chusteczką, przepraszam, że przyszłam. Wszystko mi się rozpadło. Ten bogaty facet okazał się, przerwałem, nie chcę słyszeć narzekań. Zacisnęła oczy, rozumiem. Po prostu nie mam dokąd pójść. Wyrzucił mnie. Zostałam bez środków do życia. Poczułem ukłucie złości, co za bezczelny facet, wyrzucił ją, co za stek bzdur. I szyderstwo, wybrałaś bogactwo. Więc zapłać cenę. Ale nie powiedział tego na głos. Tylko wydyszał, dlaczego tu jesteś? Myślisz, że będę cię utrzymywał, skoro mnie zostawiłaś? Potrząsnęła głową, nie, nie sądzę. Przepraszam, że w ogóle przyszłam. Po prostu zobaczyłam znak i pomyślałam, że wpadnę, może chciałam chociaż na ciebie spojrzeć. Stałem tam, słuchając jej szeptu, przepraszam, że cię zostawiłam. Nie wiedziałam, że tak będzie. Myślałam, że naprawdę pomoże mi żyć lepiej. Ale potem okazało się, że to horror. Upokorzył mnie, powiedział, że jestem nikim.
Uciekłam. A teraz jestem tutaj, bez grosza. Muszę przyznać, że było mi jej żal. Cokolwiek zrobiła, widziałem, że została pokonana przez życie. Ale uraza jest we mnie wciąż żywa. Powiedziałem chłodno, czego chcesz? Pieniędzy? Schronienia? Podniosła oczy pełne łez, nie, nie śmiem pytać. Po prostu przypomniałam sobie, jak zawsze mnie chroniłeś. Tak mi wstyd, że wymieniłam cię na iluzję. Ale jeśli nagle... Zawahałem się. W razie czego? Ona, jeśli nagle weźmiesz mnie z powrotem, przynajmniej do pracy. Nie jako żonę, nie pytam. Ale wiem, jak pracować. Może potrzebujesz pomocy w kawiarni? Jestem zaskoczony. Ona prosi o pracę w mojej kawiarni? Po tym wszystkim? W środku wszystko się mieszało, radość, litość, chęć odesłania jej. Ale zdałem sobie również sprawę, że jest zdesperowana. Powiedziałam jej wprost, chcesz być kelnerką w mojej kawiarni? Tak bardzo chciałaś bogactwa. Jesteś gotowa nosić teraz tejs? Zawołała, tak, jestem. Nie mogę znaleźć pracy, nie mam doświadczenia. A tutaj wiem, jak coś zrobić. Pamiętasz, jak ci pomagałam, kiedy otwieraliśmy? Pamiętam ją stojącą za ladą, uśmiechającą się do klientów, podającą babeczki. To było wzruszające. Teraz jest inaczej. Moja duma krzyczała, wyrzuć ją. Ale moja dusza nie mogła. Powiedziałem, w porządku. Ale nie oczekuj litości. Jestem twoim szefem, niczym więcej. Zrozumiano? Przytaknęła z nadzieją. Dodałem, jeśli zawiedziesz, zwolnię cię. Odchrząknęła, dzięki, nie zawiodę cię. W ten sposób zaczęła dla mnie pracować. To zabawne i przerażające zarazem, prawda? Kobieta, która zostawiła mnie dla kogoś innego, wróciła i stoi w mojej kawiarni z tacą. Na początku nie mogłam na nią patrzeć, wszystko kipiało w środku. Ale dawała z siebie wszystko, myła podłogę, roznosiła zamówienia, uśmiechała się do klientów. Klienci pytali, kim jest ta nowa dziewczyna? Odprowadzałam ich wzrokiem, nie chcąc się tłumaczyć. Moja koleżanka kelnerka również była zszokowana, ale widziała, że eks szczerze się stara. Minęło kilka dni. Obserwowałem z boku, jak wchodziła w interakcję z ludźmi. Widziałem, że była psychicznie zagrożona, trzymała się na włosku, czasami płakała na zapleczu, kiedy myślała, że nikt nie widzi. Ale ciężko pracowała. Uspokajałem się myślą, to tylko pracownica, pamiętaj, że cię zdradziła. Ale coś we mnie drżało, gdy widziałem, jak niesie ciężką tacę i trzęsą jej się ręce.
Pomogłem kilka razy, powiedziałem niegrzecznie, daj mi to, podziękowała mi. Piątego dnia nieśmiało podeszła do mnie pod koniec zmiany, mogę z tobą porozmawiać? Przytaknąłem i zaprowadziłem ją na zaplecze. Spuściła głowę, chcę tylko podziękować, że mnie nie wyrzuciłeś. I wiem, jak bardzo boli cię mój widok. Jeśli chcesz, odejdę, jak tylko znajdę inne miejsce. Żebyś nie musiała cierpieć. Spojrzałem na nią, zobaczyłem jej zgarbioną sylwetkę i załzawione oczy. I nagle zdałem sobie sprawę, że gniew ustępuje, a to, co pozostało, to wspomnienie tego, jak kiedyś się kochaliśmy. Powiedział, nie jestem udręczony, a raczej byłem. Ale skoro już to zrobiłem, jestem gotów tolerować twoją obecność. Tylko pracuj pilnie. Potrząsnęła głową, prawie płacząc, dziękuję. Naprawdę żałuję, że odeszłam do tego mężczyzny. Przerwałem, wystarczy. Nie potrzebuję twoich przeprosin. Po prostu rób swoje i nie psuj atmosfery. Ostre słowa, ale broniłam swojego serca. Jednak czas mijał i powoli zaczęliśmy komunikować się jako koledzy. Zauważyłem, że prowadzimy krótkie dialogi o menu, o klientach. Słuchała moich poleceń, starała się wnosić swoje pomysły. Niechętnie przyznałem, że ma smykałkę do kawiarni, ponieważ pomogła ją otworzyć. Zaczynałem lubić jej obecność. Poczułem dziwne ciepło w środku. Ale walczyłem ze sobą, czekaj, wtedy mnie zostawiła. Pewnego wieczoru, gdy zamykaliśmy lokal, zobaczyłem ją siedzącą przy stoliku i przyciskającą dłoń do kolana. Okazało się, że uderzyła się podczas noszenia ciężkich tak. Chwyciłem apteczkę i pomogłem jej opatrzyć siniaka. Spojrzała na mnie ze łzami wdzięczności w oczach. Byłem niemal zalany emocjami. Przypomniałem sobie, jak głaskałem jej nogę po małym skaleczeniu. Chciałem ją przytulić. Ale odsunąłem się i powiedziałem, już po wszystkim. Wyszeptała cicho, dziękuję. Później tej nocy, w domu, nie mogłem zasnąć, odtwarzając w głowie jej twarz. Zdałem sobie sprawę, że moje uczucia nie umarły, tylko się ukrywałem. Ale zaufanie, co z zaufaniem? Następnego ranka nastąpił zwrot akcji. Jeden z klientów, stary kumpel, podszedł do mnie i powiedział półszeptem, słuchaj, dlaczego twoja była pasja pracuje dla ciebie? Ludzie gadają. Może ona do ciebie wróciła? Spiąłem się i powiedziałem szorstko, to tylko współpracownik. Uśmiechnął się, no, no, no. Spójrz na nią, jak patrzy na ciebie tymi oczami, jakby znów była zakochana. Odchrząknęłam, ale w środku byłam rozpalona. Zakochana? Nie wiem. Może żałuje, szuka drogi powrotnej. Tej nocy poprosiłem ją, żeby została po zamknięciu. Powiedziałem, musimy porozmawiać. Oczywiście się zgodziła. Usiedliśmy przy stole w półmroku, nalałem herbaty.
Zapytałem ją bez ogródek, dlaczego wróciłaś do mojego życia? Czy tylko ze względu na pracę? Czy patrzyła na mnie przez dłuższą chwilę, po czym odetchnęła cicho, dla ciebie. Zdaję sobie sprawę, że to moja wina, że wszystko zepsułam. Ale nie mogę tego zrobić bez ciebie. Pomyślałam, że gdybym tam była, nawet jako pracownik, mogłabym się zrehabilitować. Chciałem ci pokazać, że nie wszystko stracone. Moja klatka piersiowa ścisnęła się. Zapytałem, i czego teraz chcesz? Żebym wpuściła cię z powrotem do mojej duszy? Opuściła głowę, tylko jeśli tego chcesz. Nie śmiem prosić o miłość. Wiem, że nie ma dla mnie przebaczenia. Ale nie mogę kłamać, że przestałam cię kochać. Serce waliło mi tak, jakbym znów miał 18 lat. Z jednej strony pamiętam jej zdradę, ból, że zostawiła mnie dla bogatego mężczyzny. Z drugiej stała przede mną, prawdziwie skruszona, gotowa pracować jako kelnerka, byle tylko być blisko mnie. Może naprawdę zrozumiała, że szczęście nie zależy od pieniędzy. Ale czy mogę jej zaufać? Powiedziałem cicho, nie wiem, czy kiedykolwiek ci wybaczę. Może nigdy. Ale widzę, że się zmieniłeś. Dobrze, zostań w pracy. Zobaczymy, co będzie dalej. Ale nie łudź się, że wrócimy do przeszłości. Przytaknęła przez łzy, dziękuję. Jestem gotowa czekać. Tak długo, jak będzie trzeba. I tak minęło kolejnych kilka miesięcy. Codziennie przychodziła na swoją zmianę, pomagała mi, rozmawiała z klientami. Stopniowo nasze rozmowy stawały się cieplejsze, śmialiśmy się z dawnych wspomnień związanych z otwarciem kawiarni. Widziałem, że nie ma w niej śladu interesowności. Być może naprawdę chciała odpokutować za swój błąd. Pewnego dnia robiłyśmy razem nowe wypieki, wypróbowując przepisy. Patrzyłem, jak koncentruje się na wyrabianiu ciasta, przypominając sobie, jak dawno nie byłem przy niej tak spokojny. Uśmiechnąłem się, dotknąłem mąką jej policzka. Odwzajemniła uśmiech, a nasze krótkie spojrzenie uświadomiło mi, że uczucia są wciąż żywe. Śmialiśmy się, obsypując się nawzajem mąką. Weszli klienci, widząc nas w chmurze śmiechu. Wyglądało to jak scena ze starego romantycznego filmu. W nocy zacząłem myśleć, może powinienem dać jej szansę jako kobiecie. Ale bałem się, że znów ją zdradzę. W końcu kiedyś aspirowała do luksusu, a ja wciąż jestem tylko właścicielem małej kawiarni. Dlaczego miałaby teraz zadowolić się skromnym życiem? Może dostała życiową lekcję. Zawahałem się. Pewnego wieczoru została do zamknięcia, pomagając zmywać podłogę. Zaproponowałem jej podwiezienie do domu, wynajmowała mały pokój, zgodziła się.
W samochodzie zapytałem, nie żałujesz, że wróciłaś do tej żebraczej kawiarni? W końcu tego bogatego już z tobą nie ma, ale... Przerwała, naprawdę żałuję, że odeszłam. Pieniądze nie są warte miłości. Zrozumiałam to za późno. Przepraszam. Słyszałem szczerą skruchę w jej głosie. I nagle zdałem sobie sprawę, że nie mogę dłużej ukrywać roztopionego serca. Zatrzymałem samochód przed jej domem, odwróciłem się do niej i powiedziałem, ja chyba też za tobą tęskniłem. Przepraszam, że tak długo byłem zimny. Zadrżała, ty chcesz spróbować jeszcze raz? Nie odpowiedziałem na głos, tylko ją pocałowałem. Oboje płakaliśmy, powstrzymując mieszane uczucia smutku i radości. I tak rozpoczął się nasz nowy rozdział. Tak, ludzie mogą powiedzieć, że wybaczyłem zdrajcy. A niektórzy powiedzą, że wróciła do niego tylko dlatego, że nie udało jej się z bogatym mężczyzną. Nie zaprzeczam, może tak było. Ale widzę jej oczy, jej codzienną pracę i czułość. I zdaję sobie sprawę, że się zmieniła. Tak, popełniła błąd. Ale jeśli nadal ją kocham, czy nie mogę dać jej szansy? Kto z nas jest bez grzechu? Teraz znów mieszkamy razem. Nie domaga się już luksusów, z radością pomaga mi ulepszać kawiarnię. A kawiarnia w końcu przynosi stałe zyski, powoli otworzyłem drugi lokal. Ironia losu? Być może jest teraz ze mną, a ja nie jestem już taki biedny. Ale nie sądzę, żeby to był jej główny motyw. Przeszła lekcję, zrozumiała, że pieniądze nie dają prawdziwego szczęścia. Jasne, czasem przypominam sobie ból, kiedy pakowała walizki. Ale potem patrzę, jak uśmiecha się do swoich klientów, piecze cynamonowe ciasta i zdaję sobie sprawę, że los dał nam drugą szansę. I nie chcę jej zaprzepaścić z powodu dumy. Oboje płakaliśmy, oboje popełniliśmy błędy, teraz chcemy być razem szczerze. Nie jestem naiwna, pamiętam przeszłość. Ale wolę żyć w miłości niż żywić urazę. To wszystko. Zostawiła mnie dla bogatego mężczyzny, ale potem przyszła do mojej kawiarni, załamana, błagając o przebaczenie. Przyjąłem ją z powrotem, choć nie od razu. A teraz, kiedy ludzie pytają mnie, nie boisz się, że ona znowu będzie chciała pieniędzy? Odpowiadam, boję się, ale miłość jest silniejsza niż strach. I dopóki ona jest w pobliżu, jestem szczęśliwy. Niektórym może się to wydawać słabe. Ale dla mnie to przykład tego, jak wybaczyć i znaleźć nową formę szczęścia. Powiedz mi, co byś zrobił? Wyrzuciłbyś ją z domu? A może dałbyś jej drugą szansę? Nie wiem, czy dobrze zrobiłem, ale teraz trzymamy się za ręce. A moja kawiarnia zawsze pachnie świeżymi wypiekami i nadzieją. Może to najlepsze, co mogę zrobić.